Hej, to moja czerwona limetka. Jak ją kupiłem, wydawało mi się, że to czerwona cytryna, ale człowiek uczy się całe życie. Jest to Lima Rosso, tutaj też nazywana jako Rangpur limetka. Ma takie fajne, pomarszczone um, owoce, które potem się wybarwiają ładnie na żółto, czerwono. Jest u mnie od dwóch tygodni, jak widzicie, dobrze jej po przesadzeniu i nawożeniu. Także w wielu miejscach wybija młode pędy. Nawet tutaj, zobaczcie, zakwitła. Także mam nadzieję, że jeszcze do tego spoczynku zimowego ładnie się ta korona zagęści, że ładnie odżyje. Kupiłem ją po przecenie, była w kiepskim stanie, dlatego na razie widać, że taka trochę łysawa, ale to się szybko poprawi. Także co jakiś czas wrzucę nowy filmik, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Także subskrybujcie kanał, to będziecie na bieżąco. Dowiecie się różnych ciekawych tematów i będziecie mogli też prześledzić, jak się rozwijają roślinki. Polecam ten kanał. Na pewno dużo się tutaj dowiecie.